Święty Paweł dalej y, ostro mówi do Galatów: o nierozumni, o głupi Galaci, kto was zaślepił? Czy otrzymaliście ducha dzięki przestrzeganiu prawa, czy dlatego, że przyjęliście orędzie wiary? Zaczęliście od ducha, a teraz chcecie kończyć ciałem? Prawo opiera się na wierze, a nie wynika z przepisów. A Chrystus nas wykupił z przekleństwa prawa. Tylko przez Jezusa Chrystusa, przez wiarę w Niego możemy mieć udział w błogosławieństwie. Wtedy otrzymujemy obiecanego Ducha Świętego i dzięki temu jesteśmy synami Bożymi. A jeśli jesteśmy synami, to i dziedzicami. Dziedzicami Boga i Chrystusa.